Bartek, w spotkaniu z Górnikiem Łęczna chyba nie spodziewałeś się, że po twoim dośrodkowaniu piłkę do bramki skieruje nie zawodnik Stali, a zawodnik Górnika Łęcznej.
No coś w tym jest, tak, zgadza się, że no starałem się zrobić swoją tam powinność, rzucić tą piłkę w pole karne. No po raz pierwszy widziałem na własne oczy, że tak można strzelić bramkę przez zawodnika z przeciwnej drużyny, czyli strzelić bramkę samobójczą, ale skutek był taki, że strzeliśmy tą bramkę i to jest najważniejsze.
Chyba byłeś, delikatnie mówiąc, zaskoczony tą sytuacją.
No powiem szczerze, że byłem zaskoczony, bo tak jak mówię, że widziałem po raz pierwszy takie coś na własne oczy, że tak można bramkę strzelić w taki sposób. No ale z tego trzeba się cieszyć.
Czy założenia taktyczne, które postawił przed wami trener przed tym spotkaniem, wykonaliście w 100%?
Tak, myślę, że w 100% zrealizowaliśmy to, co trener Szydełko nam powiedział na odprawie. Powiedzieliśmy sobie jasno, że po meczu z Elblągiem, gdzie niby graliśmy dobrze, ale ten wynik mógłby być różny. Przyjechaliśmy do Łęcznej, bicie po prostu o 3 punkty, bo każdy mecz musimy traktować jako być albo nie być. Więc myślę, że spełniliśmy ten warunek w 100%.
No w tym spotkaniu, tak jak powiedziałeś, spełniliście ten warunek w 100%, bo wygraliście 2-1. Teraz kolejne ciężkie spotkanie ze Skrą Częstochowa.
Ja uważam, że to będzie jeszcze cięższy mecz niż ten, który był w Łęcznej i tak prawdę mówiąc, patrząc na te wyniki, które są w poprzednich kolejkach, czy nawet jak teraz, to no każdy z każdym może wygrać, więc my musimy być przygotowani i nie możemy przede wszystkim stanąć na laurach, że wygraliśmy z drużyną, która ma trzecie miejsce i walczy o awans, tylko tak musimy potwierdzić i pokazać charakter właśnie w tym najbliższym meczu.
Bartek, jadąc do Łęcznej, jeszcze wrócę do tego spotkania. Czy spodziewałeś się, że dopiero w doliczonym czasie gry strzelicie zwycięską bramkę?
Powiem szczerze, że byłem jak bardzo, bardzo dobrze nastawiony do tego meczu od samego początku, gdzie weszliśmy na rozgrzewkę, już wiedziałem, że chłopaki są naprawdę skoncentrowani i to nie było tak, że wychodzimy, żeby sobie pograć, tylko wiedzieliśmy, że wychodzimy po prostu się bić z nimi. I chwała chłopakom, że tak do tego podeszli, bo różnie mogło być, tak, ale tak jak mówię, że 3 punkty przyjeżdżałem do Stalowej i teraz trzeba zrobić krok następny i pokonać Skrę, która jest po prostu 2 punkty przed nami, żeby odbić się od tej strefy spadkowej.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.